Renata Pliś już po eliminacjach biegu na tysiąc pięćset metrów w Mistrzostwach Świata w Daegu. Dziesiąte miejsce w trzeciej serii, ale udało się awansować do półfinału, bo to była najszybsza seria. cztery minuty osiem sekund i osiemdziesiąt trzy setne. Na pewno zadowolona z awansu. Nie chodziło przecież o czas.
E, oczywi- a czas też nie jest najgorszy. Oczywiście zadowolona z awansu jestem. E, myślałam, że nie wejdę do półfinału, ale na szczęście udało się. Dużym komfortem było również to, że biegałam w trzeciej serii, także wiedziałam, jak w poprzednich biegach dziewczyny pobiegły i tu biegałam z tą świadomością, żeby pobiec troszeczkę szybciej. Przez cały dystans kontrolowałam czas. No i udało się.
No właśnie, bo wygrała tę serię oczywiście Mariam Yusuf Jamal, czyli jedna z najlepszych zawodniczek na średnich dystansach na świecie.
Na świecie.
No i to był chyba też ten atut, że, że to ona biegła w tej serii, ona dyktowała, znaczy później dopiero od, od pewnego momentu przejęła tempo i, i podkręciła je, no i udało się właśnie z tym czasem wejść.
Od pięciuset chyba. Tak, oczywiście jak zobaczyłam, kogo mam w swojej serii, jak zobaczyłam, że jest ze mną, także byłam spokojna, że ona zawsze podkręci te tempo, jeżeli ono spadnie, czy będzie miało na dłuższy finisz. Także cieszę się, że z nią biegałam.
Mówisz, że nie byłaś pewna, czy uda ci się awansować do półfinału, ale to dlatego, że rywalki prezentują w tym sezonie wysoką klasę, czy no przecież twój czas też jest dosyć dobry, ten, z którym zakwalifikowałaś się do Mistrzostw Świata.
Tak, mój czas też jest równie dobry, no ale mówię, poziom jest bardzo wysoki, wiele dziewczyn biega o wiele szybciej. No także ja tutaj tak dmucham na zimne. <laughs> Różne rzeczy zdarzają się w biegach. Wcześniej też nie wiedziałam, z kim będę biegać w serii, w której serii i tak dalej. Troszeczkę to jest taka loteria, potrzeba trochę szczęścia, no. Wiele czynników zależy od tego, żeby kwalifikować się dalej
W tym roku, w, tak, w tym roku w hali w Mistrzostwach Europy zajęłaś czwarte miejsce, to już był jakiś prognostyk dobrego biegania. No i w sezonie letnim też przydałoby się awansować do, do finału.
do finału.
Taki jest cel.
Tak, oczywiście to jak dostanę się, jak mi się by udało wejść do finału, to byłabym bardzo, bardzo zadowolona. To byłby dla mnie wielki sukces, zwłaszcza przy takim poziomie, jaki jest w tym roku na tysiąc pięćset metrów. Hala również mi bardzo dobrze wyszła. Ta forma taka była, że dopiero na główną imprezę przyszła. W tym roku też tak biegałam regularnie po cztery dziewięć. W sumie przed samymi Mistrzostwami Polski udało mi się zrobić minimum. Pojechałam, przyjechałam tutaj. No i dzisiaj pobiegam te cztery zero osiem, więc myślę, że nie jest, nie jest źle. Jestem optymistycznie raczej nastawiona.
No i jest... No właśnie, bo jest dobry prognostyk, bo znowu z Mariam Yusuf Jamal biegniesz w półfinale, więc
Tak, właśnie doszły do mnie słuchy, że znowu z nią biegam, więc <laughs> miejmy nadzieję, wszystko się potoczy dobrze.
po- powinno być dobrze.